Witajcie moi drodzy. Dzisiaj jestem w Warszawie w mega interesującym i ciekawym miejscu. E, tak jak tu widzicie, mam dużo różnych e, książek, albumów. Jestem w czytelni fotografii, więc dla mnie to jest raj na ziemi. Tym bardziej, że czytelnia jest naprawdę bardzo e, bogato wyposażona w publikacje. Jest naprawdę bardzo dużo e, nowych wydawnictw, publikacji, e, fotografów, od fotografów zajmujących się reportażem, modą, portretem, także dla każdego coś dobrego. Zanim powiem w ogóle coś więcej o samej czytelni, to chciałabym Wam powiedzieć, że naprawdę warto takie miejsca odwiedzać, bo podobnie tak jak z obrazami w muzeum, oglądając fotografię na papierze, grubym, mniej, bardziej cienkim, wydrukowanym na naprawdę przeróżnych materiałach, możemy więcej szczegółów dostrzec na tym zdjęciu. Po drugie, dla nas, przynajmniej dla mnie, jest bardzo ciekawy też format wydania, bo na przykład Richard Avedon, który w albumie prezentuje portrety, ma właśnie w ten sposób wydrukowany album, że ma jeszcze takie pudełko. Sam album też dzieli się na dwie strony. Czarno-białe portrety, mega inspiracja. Także możemy też oglądać zdjęcia naszych mistrzów właśnie pod kątem wydruków. A po drugie, często dostaję od Was też zapytania, jak robić lepsze zdjęcia, czy iść na studia, czy na kursy. Moi drodzy, najpierw wykorzystajcie środki, które macie za darmo, czyli właśnie tego typu czytelnie, biblioteki i oglądajcie jak najwięcej zdjęć. No w internecie oczywiście jest to najszybsze źródło znalezienia wszelkiego rodzaju zdjęć, ale również oglądajcie je w formie wydruków, ponieważ opatrzymy się z tymi zdjęciami, zobaczymy, jakie tematy, jakie ujęcia realizują inni fotografowie. Uczymy się poprzez naśladownictwo i nie musicie mieć obaw, że okej, ja będę jakiś kopiował pomysł innego fotografa, czy zrobię to bardzo podobnie. Jest to takie swoiste kopiowanie. Nieprawda, ponieważ każdy z nas inaczej patrzy na świat, inaczej postrzega rzeczywistość i mimo że zainspirujecie się jakimś fotografem, jego stylem, to wy zupełnie inaczej zrobicie te zdjęcia. Także nie ma w ogóle obaw w tym zakresie, także bardzo Was serdecznie do tego zachęcam. Jest to naprawdę świetna inspiracja i przede wszystkim szkoła fotografii dla każdego, który zaczyna fotografować, ale również dla osób, które są bardziej zaawansowane i szukają inspiracji do swoich sesji zdjęciowych. Natomiast sama fundacja, sama czytelnia jest właśnie wyjątkowa przez to, że prowadzona jest przez fundację. Jest, nazywa się to dokładnie Instytut Fotografii Fort, dlatego ma bardzo bogate wyposażenie tutaj, jeśli chodzi o publikacje.
Czytelnia jest dostępna dla każdego. Każdy, kto nie zajmuje się fotografią, a chciałby, chciałby powiedzmy wejść w ten świat albo uczy się fotografii, może tutaj przyjść, na miejscu skorzystać ze wszystkich albumów i photobooków. Ja jestem naprawdę zachwycona, wracam do półek, ponieważ mam jeszcze kilka upatrzonych tytułów, aby sobie jeszcze dzisiaj, zanim wrócę do Lublina, przejrzeć. Także zachęcam Was do oglądania fotografii, do, do odwiedzenia również tutaj czytelni Fort w Warszawie. Pozdrawiam Was serdecznie. Aby wyeksponować pierścionek i fajnie przy tym wyjść na zdjęciach, możemy zrobić taką pozę.